Weszka i pchełka żyły sobie razem we wspólnym gospodarstwie. Pewnego razu warzyły piwo w skorupce od jajka, aż tu nagle weszka wpadła do skorupki i cała się poparzyła. Pchełka podniosła głośny lament, na co odezwały się drzwiczki. Czemu tak lamentujesz, pchełko? Bo weszka się poparzyła. Słysząc to, drzwiczki zaczęły skrzypieć, na co odezwała się miotełka. Czemu tak skrzypicie, drzwiczki? Jakże mamy nie skrzypieć, skoro weszka poparzona, pchełka załzawiona? Słysząc to, miotełka jęła sprzątać jak najęta. Nadjechał wózek i pyta: czemu tak sprzątasz, miotełko? Jakże mam nie sprzątać, skoro weszka poparzona, pchełka załzawiona, drzwiczki skrzypią z kąta? Na co wózek: to ja się będę toczył. I potoczył się jak najęty. Odezwało się łajenko, kiedy je wózek mijał. Czemu tak się toczysz, wózku? Jakże mam się nie toczyć, skoro weszka poparzona, pchełka załzawiona, drzwiczki skrzypią z kąta, miotełeczka sprząta. Na co łajenko: to ja zapłonę jak szalone. I zaczęło płonąć jasnym ogniem. Nagle odezwało się drzewko, które stało przy łajenku. Czemu tak płoniesz, łajenko? Jakże mam nie płonąć, skoro weszka poparzona, pchełka załzawiona, drzwiczki skrzypią z kąta, miotełeczka sprząta, wózeczek się toczy. Na co drzewko: to ja będę dygotać. I zaczęło dygotać, aż listki z niego opadły. Ujrzała to dziewczynka, która szła z dzbanuszkiem, i zapytała: czemu tak dygoczesz, drzewko? Jakże mam nie dygotać, skoro weszka poparzona, pchełka załzawiona, drzwiczki skrzypią z kąta, miotełeczka sprząta, wózeczek się toczy, łajenko aż płonie. Na co dziewczynka: to ja stłukę mój dzbanuszek. I stłukła dzbanuszek. Wtedy odezwało się źródełko, z którego płynęła woda. Czemu stłukłaś swój dzbanuszek? Jakże miałam nie stłuc dzbanuszka, skoro weszka poparzona, pchełka załzawiona, drzwiczki skrzypią z kąta, miotełeczka sprząta, wózeczek się toczy, łajenko aż płonie, zaś drzewko dygocze.
Oj, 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 wykrzyknęło źródełko, to ja zacznę bić. I jęło bić jak najęte, a w tej wodzie wszyscy się potopili, i dziewczynka, i drzewko, i łajenko, i wózek, i miotełka, i drzwiczki, i pchełka, i weszka. I nikt się nie uratował.